STS Zakłady Bukmacherskie. Oficjalnym bukmacherem Pogoni Szczecin.
Witam wszystkich. No cóż, doznaliśmy bolesnej porażki. Tak jak w ostatnim meczu prawie wszystko nam wychodziło, to dzisiaj wychodziło wiele Koronie. Nam, chociaż nie graliśmy najlepszego spotkania, mieliśmy wiele sytuacji, nie chciało wpaść, dopiero na koniec udało się strzelić honorową bramkę. Tak to bywa, odwróciło się wszystko o 180 stopni w stosunku do ostatniego meczu i trzeba się pozbierać. We wtorek mamy mecz bardzo ważny, Puchar Polski. I trzeba będzie zrobić wszystko, aby zagrać dobre spotkanie i awansować do kolejnej rundy, a później będziemy myśleli o kolejnym meczu ligowym. Dziękuję.
No cóż, jeżeli chodzi o to spotkanie, no to tak można powiedzieć, że od pierwszych minut dominowaliśmy na boisku. Staraliśmy się narzucać swoją grę. Do tego strzeliliśmy piękne bramki. W końcówce niepotrzebna strata bramki przez zabawę niepotrzebną na własnej strefie defensywnej. Takich rzeczy nie możemy robić, nawet jeżeli prowadzimy 4-0, musimy być konsekwentni. To tyle. Przede wszystkim jeszcze chciałem podziękować zawodnikom, że znowu wykonali kawał dobrej roboty. Dziękuję.